Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Zapraszam rybki na czytanko tygodniowe, tarot tygodniowy od moi kochani 8 do 14 stycznia 2023 roku. Czytanie ogólne dla wszystkich osób spod znaku ryb na ten nadchodzący tydzień. Moi drodzy, rozkład troszeczkę inny. Energia ogólna, karty na miłość, uczucia, karty na relacje, na finanse, na pracę. Patrzymy. Tak? Tak. Zaczynamy, moje rybeńki. Rybki. Co dla rybek na nadchodzący tydzień, rybki? Energia ogólna. Arcykapłanka. Pięknie. To jest wasza karta, bo arcykapłanka to karta ryb. Chociaż nie, raka. Raka. Ale arcykapłanka to jest taka, kochani, intuicyjna bardzo, a rybki mają też bardzo dobrą intuicję, więc taka trochę wasza karta. W takiej energii podświadomości, intuicji, troszkę ukrywania, albo jakiejś prawdy. W energii wyjawiania prawdy może, zobaczymy. Co, moi drodzy, w obszarze uczuć i miłości ryby? A, 5 buław. 5 buław. Druga karta. I 3 pentakle. Moje rybki, rybeczki. Jesteście w energii, już chyba teraz widzę, dlaczego ta arcykapłanka. Teraz już wszystko widać. Jesteście w energii, kochani, rywalizacji. Ktoś ma tu energię rywalizacji. Albo ktoś walczy o was, albo wy o kogoś. <clears throat> Możecie walczyć o czyjeś uczucia, o relacje, o związek, ale to jest też energia wzajemna, więc być może to ktoś walczy o wasze uczucia, rywalizuje. Jest więcej osób, jest tu pewien konflikt, ale to może być też w jakichś rybkach konflikt wewnętrzny. Dlatego ktoś tu chętnie być może chce utrzymać życie osobiste w tajemnicy przed społeczeństwem, w tajemnicy przed innymi, z jakichś względów jeszcze. Ewentualnie będzie odkrywał jakąś tajemnicę, być może rywalizacji o kogoś właśnie, jeżeli chodzi o osoby do uczuć, do miłości. Uczucia miłości, relacje oczywiście to jest miłość, uczucia w związkach ich stałych, partnerskich, małżeńskich i u singli. Wszystko, kochani, tutaj jest, więc energia u singli jest podobna, tak? Mówiąc tutaj o tym, mówię i o singlach, i o osobach w relacjach.
W trzy pentakle, które czy tak, czy inaczej pokazują współpracę. Widzicie, od rywalizacji do współpracy, więc bardzo ładnie to wygląda, bo wygląda to na taką już zdrową rywalizację. Tu już ktoś z tych pięciu już zostało to zawężone do trzech osób. Już zostało, wiecie, mogło być pięciu adoratorów, tak, i ktoś się bije o jedną rybę na przykład, tak, czy odwrotnie, rybka się bije z kimś w piątkę, oczywiście w cudzysłowie, w przenośni. A tu się okazuje, że dobrze, już ta osoba wybrała, czy to wy, czy to ktoś, dobrze, to zostały mi trzy, tak? Już te dwie to na pewno odpadają, czy te dwie osoby. Zostały te trzy, już tamtych nie biorę pod uwagę. I tutaj zaczyna być współpraca, taka zdrowa rywalizacja. Taka pokaż, poznaj, to jest takie poznawanie się, poznawanie siebie w różnych sytuacjach, ale to też wnosi, no nie jest to karta zaangażowania jeszcze, jest to karta pracy, jest to karta współpracy. Współpracy już z drugą osobą, już takiej pracy nad relacją. To może być bardzo ładna praca nad budowaniem jakiejś relacji, czy to stałej, czy to znajomości. Początek już budowania. Trzy pentakle mówią o budowaniu jakichś podstaw w relacji, w związku, o budowaniu jakichś podstaw w znajomości. Tutaj już przechodzimy, wychodzimy z konfliktu, czy to wewnętrznego, czy konfliktu. Widzicie, może mieliście też ktoś z Was konflikt wewnętrzny, czy współpracować ze swoją partnerką, partnerem, mężem, żoną, wiecie, może chodziło o to właśnie, czy wprowadzić kogoś do swojego biznesu na przykład, tak? Czy wprowadzić kogoś do swojego biznesu, czy rozpocząć jakiś wspólny biznes. Nie wiem, czy może do waszej firmy, czy powiedzieć o jakimś wolnym stanowisku, czy o tym, żeby aplikować na jakieś stanowisko właśnie waszemu partnerowi, czy waszej partnerce, żebyście pracowali jakby w jednej firmie, czy razem. Może taka być sytuacja i tutaj mógł być jakiś konflikt wewnętrzny w was samych, a tu się okazuje, że to okej, to w takim razie już no nie ma co. Postawmy na tą zdrową rywalizację, postawmy na tą współpracę i tutaj jest współpraca albo faktycznie taka, że i pracujecie ze sobą zawodowo, że jakby ten konflikt już nie ma tego konfliktu, tylko idziemy na tą współpracę, róbmy to, czy chodź aplikuj tutaj do mnie, do firmy, tak? Będzie tutaj razem nam dobrze i tak dalej. Natomiast to jest też, jeżeli nie chodzi o aspekt zawodowy, to może chodzić właśnie o aspekt uczuciowy, o budowę relacji, o budowanie znajomości. Co mamy dla relacji w ogóle? Relacje z innymi, czyli otoczenie, rodzina, przyjaciele, znajomi. Karta świata i karta siedmiu mieczy.
Wiecie co, ta siódemka mieczy wyszła już koziorożcom, teraz znowu wychodzi Wam, moje rybki kochane. Przed chwilą na spodzie, aha, bo to jest, ja nie, dobra, okej. Paź mieczy jest w ogóle cały czas na spodzie, no bo on już po tasowaniu pozostał na spodzie i takie mamy tło, więc mamy tutaj tło wypowiadania pewnej prawdy, chlapnięcia pewnej prawdy. Jakaś tutaj prawda, widzicie, i w tej arcykapłance w energii ogólnej prawda wychodzi na jaw i ktoś tą prawdę wypowiada. Dobrze, karta świata mówi o Wam w tym nadchodzącym tygodniu w obszarze relacji z rodziną, z najbliższym otoczeniem i z dalszym otoczeniem, relacji z innymi. Tu są relacje, które nie dotyczą miłości i uczuć. Miłości i uczucia były tutaj, także tutaj mamy relacje inne, tak? Że zakończa się tutaj jakiś etap faktycznie ze spełnieniem, ze szczęściem, z najwyższym, z osiągnięciem najwyższego szczęścia. I albo jest to ogólnie taka energia właśnie rodzinna, najwyższe spełnienie w rodzinie, w szczęście. No jest tutaj i praca, wiecie, i ta energia taka trochę mogłaby wynikać z budowania jakiejś relacji uczuciowej, ale mogłaby wynikać, że faktycznie bierzemy tą drugą osobę do jednej firmy, pracujemy w jednej firmie lub faktycznie jakby bierzemy do swojego biznesu, do swojej firmy i tutaj już osiągamy tą pełnię szczęścia, że już niczego jakby zakończamy pewien etap w swoim życiu, czy to budowania relacji, czy to współpracę z drugą osobą, czy wprowadzenia kogoś do współpracy, do firmy, czy może do rodzinnej firmy też, do rodzinnego biznesu i tutaj dopełnia nam się to największe szczęście, czujemy to szczęście, czujemy to spełnienie. Karta świata jest największym spełnieniem, największym szczęściem w tarocie, jest większym spełnieniem i szczęściem od karty słońca, bo ona zakończa jakiś cykl, ale z sukcesem. Tu się zakończa etap waszego życia z sukcesem. Więc to jest też ważne. Więc tutaj otoczenie, nawet zewnętrzne, też, kochani, postrzega to jako duży sukces, tak? Karta świata może mówić o odrodzeniu jakichś uczuć. Mogą się odrodzić jakieś uczucia właśnie do kogoś, być może też takie uczucia właśnie w rodzinie, czyli mówiące o tej bliskości między sobą, jeżeli chodzi o domowników, czy w ogóle tak osoby z tej rodziny, która jest nam bliska, ale nie mieszkacie razem na przykład z tą rodziną. Tutaj jest taki bardzo piękny etap spełnienia. Pracy zakończonej sukcesem nad czymś, z czymś. Natomiast widzicie, pojawia się tu siódemka mieczy. Siódemka mieczy jako energia mówiąca o tym, że może ktoś z otoczenia próbować wam kogoś skraść. Może. Tutaj. Tutaj jakby czyha cały czas ta osoba, ten manipulant, oszust, ktoś, kto zdradza, manipuluje, osoba bardzo zakłamana, podstępna, zdradliwa, nieszczera, fałszywa i manipulująca. I tu ktoś może cały czas z zewnątrz próbować manipulować, próbować wpływać swoją manipulacją na to wasze szczęście, na to wasze spełnienie, na ten wasz sukces.
Czy to sukces właśnie ten osobisty połączony z uczuciami i z pracą, i współpracą, czy to właśnie tylko do relacji, do uczuć. <clears throat> Tutaj cały czas ktoś próbuje, ktoś po prostu będzie kopał pod kimś dołki, a ciągle jest ktoś, kto próbuje kogoś jednak w jakiś sposób Wam odbić. Czy to pracę, czy to osobę, cały czas jest tutaj ta energia w nadchodzącym tygodniu jeszcze, więc trzeba uważać. Sukces jest tutaj oczywiście, jest spełnienie, ale tutaj ciągle no, trzeba sobie zidentyfikować, zweryfikować te swoje kontakty, te swoje otoczenie i zweryfikować tą osobę, kto jest tą osobą w otoczeniu. Czy to jest ktoś z rodziny, czy to jest ktoś z bliższego czy dalszego otoczenia znajomych czy przyjaciół, czy takie środowisko zewnętrzne, czyli obce osoby, ale które są blisko Was na co dzień, tak? Więc jest tutaj taka karta. Złodziej, oszust, manipulant, osoba, która kłamie, zdradza, jest podstępna, wykonuje działania podstępem wtedy, kiedy inni nie widzą. Kiedy inni nie widzą, inni nie patrzą, tak to właśnie wygląda. Dobrze, co tutaj mamy dalej? Mamy dalej finanse. Rybki, finanse. 4 buławy, pięknie. I a może tutaj. O, i szczęśliwa wiewióreczka, szczęśliwa wiewióra, pięknie. Pięknie, ta szczęśliwa wiewiórka, ciekawe, wyszła już też, komu? Chyba wodnikom wyszła przed chwilą i Wam też wyszła. Bardzo fajnie. Na finanse, nie dość, że 4 buławy to dobrobyt, to jest, no właśnie, to jest dobrobyt, to jest bezpieczeństwo i ochrona, to jest stabilizacja, to jest już jakaś stabilizacja, ale taka wspólna razem pod jednym dachem, z partnerem, z partnerką, z mężem, z żoną, z drugą osobą, planujemy wspólne zamieszkanie, planujemy, tutaj mamy plany co do rodziny, co do naszego szczęścia, remontu domu, budowy domu, tak, tego zbudowania, tego urządzania tego wspólnego gniazdka domowego. I do tego ta szczęśliwa wiewiórka, która już w ogóle mówi o pomyślności finansowej, mówi o szczęściu, o dobrobycie, o, moi drodzy, o zdrowiu, o witalności. Tu jest dobrobyt, szczęście, zdrowie i witalność. Naprawdę tutaj jakieś naprawdę no, bardzo szczęśliwe chwile. Osoby, które są dwie razem. Tu nawet może być, słuchajcie, ślub, no ale mamy to w obszarze finansowym. Może to jest planowanie małżeństwa, planowanie takie, wiecie, już planujecie to małżeństwo lub planujecie ten ślub. Po prostu planujecie te finanse na ten ślub, tak? Planujecie, nie wiem, menu, planujecie salę, planujecie te inne wszystkie koszty i to może być to planowanie ślubu. I do tego ta szczęśliwa wiewióra okazuje się, że będzie na to, będzie pomyślność finansowa. Może to być jakieś, moi drodzy, dofinansowanie, może być jakaś darowizna, może być jakieś dodatkowe wynagrodzenie, na przykład 13. wynagrodzenie, tak? Mamy koniec, był koniec roku. Niektórzy mają to 13. wypowiedzenie w grudniu, inni mają w styczniu, niektórzy w ogóle nie mają.
Ale to wiadomo, kto ma. No, 13 wynagrodzenia są najczęściej w sferze budżetowej, w jednostkach budżetowych, w jednostkach, w firmach, nie w firmach, w instytucjach publicznych lub w spółkach Skarbu Państwa, ale nie zawsze, bo czasami jest tak, że prywatne firmy również, spółki czy inne firmy po prostu z kapitałem obcym, czy nawet z kapitałem polskim, ale zwykłe działalności, nawet osobowość, wiecie, wróć, osobowość, nawet firmy, które mają jednego właściciela, a zatrudniają pracowników, też potrafią komuś wypłacić 13 wynagrodzenie. To jest wszystko kwestia oczywiście umowna. I teraz to może być taki dodatkowy zastrzyk finansowy, ale tu przychodzi dobrobyt, tu przychodzi to szczęście, bo to może być takie, wiecie, to nie musi być szczęście, które będzie rozciągnięte na cały rok, tak? To może być takie wydarzenie z tą szczęśliwą wiewiórką, które spowoduje, że no wy będziecie szczęśliwi nawet i cały rok, tak? A może i całe życie. Natomiast to może być jako też taki zastrzyk finansowy, tak? No właśnie takie wsparcie finansowe, ale w ogóle poczujecie, bardzo mocno widzę, że to jest jakaś taka też, to jest taki przekaz też dla osób, które tak jakby jedna osoba w relacji w związku, czy też jakiś singiel, singielka pracowali, a druga osoba gdzieś tam, którą macie, czy to obok siebie jako mąż, żona, czy partner, partnerka, czy jako jakaś tam osoba w znajomości, przyjaciel, przyjaciółka, jakiś znajomy, czy znajoma, gdzieś kto był potencjalnie ktoś do relacji, do związku, ale ktoś na przykład no, miał problemy ze stabilnym zatrudnieniem, ze stałym zatrudnieniem, ze stabilizacją taką materialną miał tutaj ktoś problem. I okazuje się, że szczęśliwym, kochani, trafem właśnie te finanse naprawdę tutaj się poprawią, polepszą, bo okazuje się, że ta druga osoba będzie miała już to stabilne zatrudnienie i finansowo tutaj stoicie bardzo dobrze. Tu może być też jakaś okazja, znaczy okazja, tu nie ma asa żadnego, więc to nie jest jakby okazja ani szansa, ale tu moglibyście sobie dać sprawę, że teraz możecie i oszczędzać, i zainwestować. Możecie się też zdecydować na jakąś inwestycję, zainwestowanie tych środków, które w jakiś tam sposób otrzymaliście. No, szczęście Wam też sprzyja, więc jeśli chodzi o finanse, można w nadchodzącym tygodniu spróbować, jeśli czasami gdzieś tam w coś gracie, to można spróbować, nie wiem, puścić jakiegoś lotka, czy w zależności co to jest, ale tak wiecie, raz, jednorazowo, nie wpadamy w żadne nawyki, uzależnienia, nałogi, tylko po prostu jest szczęśliwa wiewiórka nadchodzący tydzień, więc szczęście sprzyja, można skorzystać, może akurat coś uda się wygrać. Dobra, i ryby mamy jeszcze pracę. Co w tej pracy? A w pracy dwójka mieczy. W pracy dwójka mieczy i dwie karty mi się wzięły, to już będą dwie.
Oraz as kielichów i rycerz buław, dokładnie. Widzicie, dlatego się wzięły te trzy karty, bo jednak jest tutaj w dużej mierze informacja, że nie dość, że jest tutaj jakaś decyzja do podjęcia, jakiś wybór. I to jest taki mocno tutaj wybór związany z czyimś, że czy ktoś chce się zastanawia, kurczę, no nie wiem jak będzie, nie znam tej osoby, jak ona będzie, jak ona sobie będzie radzić u mnie w firmie, czy na tej stanowisku, czy tam, gdzie ja pracuję, czy jest sens wprowadzać, bo to czasami jest problem, tak, że rodzina ze sobą pracuje albo osoby bliskie, tak, które łączy jakiś inny stosunek, czy jakieś inne więzi łączą. No i to jest czasem problem, jeżeli chodzi o sferę zawodową, aby razem pracować czy współpracować. I tutaj ktoś naprawdę nie ma tych rzeczowych argumentów, no bo nie ma rzeczowych argumentów, no bo my nie wiemy, czy może ktoś być świetnym pracownikiem, czy świetnym szefem, tak, w zależności od stanowiska. Może ktoś naprawdę świetnie spełniać się w tej roli i dlaczego mielibyśmy komuś nie dać tej szansy tylko dlatego, że to nasz, nie wiem, małżonek, małżonka, partner, partnerka. I tutaj jest taki, no nie ma tego argumentu, a na logikę tylko podejmujemy decyzję w oparciu o tą logikę, o ten racjonalizm, o rozsądek, że no kurde, no chcemy, żeby nam się ta sytuacja finansowa polepszyła, żeby ta druga osoba miała też tą stabilizację, bo dzięki temu razem mamy większą stabilizację materialną. I tutaj jest przy tym właśnie as kielichów i rycerz buław, czyli mocno taka energia miłości, słuchajcie, no wybuchu uczucia, nagły wybuch. Nie widzę tu jakiejś czyjejś zazdrości, no chyba że ktoś jest kogoś zazdrosny, wprowadziliście do firmy, no właśnie, może być to nagły wybuch zazdrości otoczenia albo zazdrości konkretnej osoby w firmie, albo właśnie wybuch uczucia, wybuch miłości, tak, że teraz to już mamy wszystko i mamy dobrobyt i pieniądze i do tego jeszcze ta pasja, zobaczcie, rycerz buław. To może się okazać, że albo ta osoba ma pasję do tej pracy, albo to jest wasza pasja do tej osoby i ten nagły wybuch uczucia, że widzicie tą osobę, która z wami zacznie pracować czy współpracować, jako nie tylko tą osobę właśnie taką, wiecie, bliską w domu, czy gdzieś takiej relacji, związku, w której jesteście osobistym, tylko tutaj wybucha takie uczucie nagłe, które powoduje, że tutaj naprawdę osoba ma dużą pasję i ta osoba może się też wydawać bardziej atrakcyjna poprzez to, tak, że widzimy tą osobę i w pracy, jak pracuje, i jaką ma pasję do tego, co robi, z jaką pasją podchodzi do realizacji swoich zadań w pracy, czy też jakby do tych obowiązków. Także tutaj jakby na logikę, tutaj nie czekamy na jakieś rzeczowe argumenty, tylko na logikę ta decyzja jest podjęta. No i przy tej decyzji są bardzo piękne uczucia, bardzo ładne w tym asie kielichów. Jest to początek, właśnie nowy początek. Tutaj może być też nowa miłość w pracy u kogoś. Abstrahując, jak ktoś nie ma takiej sytuacji, o której mówię teraz, tu może być wybór, bo może mieć ktoś wybór pomiędzy nowym uczuciem, nową miłością, nową pasją, która się pojawi. No i pytanie, co z tym zrobić, tak? Czy zostać w obecnej pracy, czy iść za tą nową pasją, czy iść, wiecie, tutaj ktoś w ogóle w pracy może mieć romans i o tym mówię od razu. Mogą być te zaręczyny, oświadczyny, ale tu może być albo nagły wybuch zazdrości kogoś, bo ktoś zobaczy, że ktoś się tutaj o kogoś stara, że ktoś kogoś adoruje, że ktoś z kimś flirtuje, że ktoś ma romans z kimś albo się z kimś umawia. Też tak może być i to może być zazdrość, a jeśli nie, to jest po prostu wybuch uczucia, wybuch miłości i to może być jakieś zakochanie, zauroczenie, no pasja, rycerz buław, to może nie być stała relacja, to nie może nie być stały związek, to może być romans, to może być flirt, to może być jeszcze taka niestała energia, niestabilna, ale nagły wybuch, zakochanie, zauroczenie, moje drogie rybki. No i właśnie, a tajemnica jakaś wychodzi na jaw. Jakaś tajemnica wychodzi na jaw, rybki, rybeńki. W każdym razie ja Wam dziękuję. Buziaczki, papa.